Dzisiaj w ramach naszych codziennych rozważań sięgamy do listu do Galacjan, gdzie w 6 rozdziale znajdujemy dwa piękne wersety, 9 i 10. A czynić dobrze nie ustawajmy, albowiem we właściwym czasie żąć będziemy bez znużenia. Przeto póki czas mamy, dobrze czyńmy wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Drodzy bracia, siostry, przyjaciele, Boże Słowo wzywa nas do tego, żebyśmy czynili dobre rzeczy. I wcale nie chodzi o jakąś akcję, którą można sobie zorganizować raz w roku czy raz na kilka miesięcy, bo wtedy to na ogół wszyscy są chętni do tego, żeby się dorzucić, bo głównie o to chodzi w tym czynieniu dobra. Ale tutaj apostoł Paweł, autor listu do Galacjan, mówi o czymś zupełnie innym. Mówi o tym, że powinniśmy czynić dobro nieustannie. Nieustannie. I nie powinniśmy nigdy ustawać z żadnego powodu. Mogą być różne okoliczności, mogą być różne sytuacje, mogą przyjść różne czasy, ale my mamy nie ustawać w czynieniu dobra. O czym apostoł w ogóle mówi? Jeśli mówimy o jakimkolwiek dobru, to oczywiście nie możemy się zastanawiać, o jakie to dobro może chodzić, ale możemy się tylko zwrócić ku samemu Bogu i tak jak Jezus powiedział, kiedy zwrócono się do Niego nauczycielu dobry, powiedział wtedy tylko Bóg jest dobry. A więc jeżeli mamy czynić dobro, to musimy czynić to, co Bóg uznaje za dobre i właściwe. Nie jest dobrem coś, co nam się może wydawać, że jest właściwie dobre. Nie zawsze to, co czynimy, czynimy mądrze, zasadnie, no i tak naprawdę w zgodzie z Bożą wolą. Ponieważ czynienie dobra musi też być mądre. Bóg nie rozdaje wszystkim wszystkiego. Nie zauważyliście tego? Bóg nie rozdaje wszystkiego wszystkim. Dlaczego nie robi tego? Dlatego, że jest mądry. Dlatego, że z Bożego punktu widzenia nie jest najważniejsze, jaka będzie stopa życiowa poszczególnego człowieka tutaj na ziemi, ale z Bożego punktu widzenia najważniejsze jest to, czy ten człowiek będzie zbawiony, czy nie. Bóg chce, tak mówi Biblia, aby wszyscy byli zbawieni. To jest Jego pragnienie. To, że tak nie będzie, to jest inna sprawa. Ale Boże serce chce, żeby wszyscy byli zbawieni. A więc będzie czynił nam dobro w taki sposób, abyśmy poznali prawdę, abyśmy w tej prawdzie byli ugruntowani, abyśmy tą prawdą mogli się dzielić z innymi i w ten sposób przyprowadzać ich też przed Boże oblicze, aby wreszcie to dobro, to Jego dobro, stało się błogosławieństwem dla wielu, wielu ludzi. Dlatego powinniśmy być mądrzy. Mądrzy w czynieniu dobra. To dobro ma być czynione nieustająco, ponieważ tylko stale, nieustannie obrabiana rola może przynosić dobre rezultaty, dobre plony. A Biblia mówi, że jeśli będziemy to wszystko czynić nieustannie, to we właściwym czasie, tu nie jest napisane w jakim to będzie czasie, ale we właściwym. Bóg uzna, że oto jest właściwy czas, to wtedy będziemy bez znużenia nieustannie żąć. Zanim pojawi się plon, jest wiele do zrobienia. Wiele dobrych rzeczy jest do zrobienia na roli. Ja nie jestem rolnikiem i nie będę tego wymieniał, bo mogę coś pominąć i ktoś będzie miał ze mnie trochę śmiechu. Ale każdy, kto ma trochę rozumu w głowie, wie, że kiedy zbieramy plon, to jest to owoc pracy wielu, wielu tygodni i doglądania przez wiele, wiele miesięcy, aby ten plon się mógł pojawić. Jeśli więc czynię dobro nieustannie wokół siebie, czynię to dobro ludziom, którym dedykuję to dobro, to mogą być przeróżni ludzie, ale za chwilę się dowiemy, że powinniśmy nasze dobre działania dedykować przede wszystkim Kościołowi, to przychodzi taki czas, kiedy zobaczymy rezultaty. Te rezultaty muszą przyjść. Dlatego, że jeżeli czynimy to, co Bogu się podoba, to Bóg to wspiera. Bóg to błogosławi. I Bóg jest z nami w tym wszystkim, a wtedy widzimy, jak w niezwykły sposób zaczyna się pojawiać plon. Dalej jest napisane, że dopóki mamy czas, to dobrze czynimy wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Dopóki mamy czas. Można oczywiście różnie rozumieć to słowo, ale gdybyśmy spojrzeli z perspektywy historii, która się kiedyś skończy. To możemy się powołać na słowa Jezusa, który mówi, że powinniśmy działać teraz, bo przyjdzie taki czas, kiedy nikt nic nie będzie mógł zrobić. Więc rozumiemy, że z tej perspektywy powinniśmy nie ustawać w naszych wysiłkach, aby czynić dobro. Wcześniej powiedzieliśmy, to musi być to dobro, które Bóg nazywa dobrem, nie to nasze dobro. Ale dopóki mamy czas, można też odnieść do życia każdego z nas. Nasze życie jest ograniczone. Ograniczone do tego stopnia, że któregoś dnia stąd po prostu odchodzimy. Odchodzimy z tego świata. A w związku z tym, dopóki żyjemy, to czyńmy dobro. Nie przestawajmy czynić dobra. Nigdy. Tymi ludźmi, którzy powinni być pierwszymi odbiorcami wszelkiego dobra, które czynimy, powinien być Kościół. Kościół, czyli nie budynek, ale eklezja, czyli to zgromadzenie, czyli ludzie po prostu, wierzący ludzie. To oni przede wszystkim powinni być otoczeni naszą troską, naszą miłością, tym dobrem, którym chcemy się z ludźmi dzielić. Oni na pierwszym miejscu. Kiedy widzimy, że w jakiejś dziedzinie ci ludzie już sami zaczynają owocować, to wtedy razem z nimi możemy zainteresować się ludźmi, którzy są poza Kościołem. Dlatego, że to ma sens wtedy. Bo wtedy nasze wysiłki skierowane na zewnątrz przyniosą fantastyczne rezultaty. Powinniśmy pamiętać, że Bóg posyła nas, abyśmy głosili Ewangelię. Największym dobrem, jakie człowiek może uczynić drugiemu człowiekowi, jest powiedzenie mu prawdy o tym, jak może się uratować dla wieczności. Co z tego, że komuś dasz kanapkę? Co z tego, że kogoś przenocujesz? Co z tego, że dasz mu jakieś ubranie, jeżeli mu nie powiesz, jak się ma uratować? Przecież on w tym wszystkim, co otrzyma, w tym nowym ubraniu, najedzony, wyspany, wykąpany, może wyjść z swojego domu i zginąć pod kołami samochodu. Nie zadbałeś o to, co najważniejsze. Nie zadbałeś o to, żeby mu powiedzieć prawdę. Prawdą jest to, że jeśli się nie nawróci, jeśli nie uwierzy w Jezusa Chrystusa, to zginie na wieki. A więc największym dobrem, jakie możemy świadczyć ludziom, jest głoszenie im Ewangelii, głoszenie im prawdy. Ale też tym samym dobrem, największym dobrem jest mówienie prawdy ludziom wierzącym. Zawsze należy prawdę mówić w taki sposób, aby nikogo nie zranić, aby ratować ludzi, aby podnosić ludzi, aby ich zachęcać. W Kościele nie brakuje nam sytuacji, w których powinniśmy sobie nawzajem mówić prawdę, kiedy powinniśmy się dzielić prawdą, dlatego że prawda przynosi wolność. Wolność w dzieleniu się miłością, wolność w przeżywaniu bliskości Boga, wolność w postaci pokoju i nadziei, jaka przychodzi do życia człowieka.
To nieocenione, to jest wspaniałe dobro. Ale jeżeli możemy się dzielić jeszcze czymś, co nam zbywa, to jest to jeszcze piękniejsze, ponieważ wtedy naprawdę można powiedzieć, że odejmujemy sobie w jakimś sensie od ust. Oczywiście jak ktoś ma 20 par butów, a jedną parę komuś podaruje, no trudno powiedzieć, że poniósł jakąś wielką stratę. Ale jednak jest to odjęcie sobie po to, żeby się podzielić z innym. Róbmy takie rzeczy. Dzielmy się. Błogosławmy siebie nawzajem tym, co sami posiadamy. Tym, co nam być może zbywa, a jeśli nie zbywa, spróbujmy się podzielić tym, co mamy. Kto zebrał za wiele, nie miał za wiele, mówi Boże Słowo. Kto zebrał za dużo, nie miał za dużo. Właśnie na tym to polega, że wzajemnie się o siebie troszczymy. 8. werset, który poprzedza te wersety, mówi, że kto sieje dla ciała swojego, z ciała żąć będzie skażenie, ale kto sieje dla ducha, z ducha żąć będzie życie wieczne. A więc z jakiego powodu chcesz czynić dobro? Jeżeli to jest dobro czynione z ciała, to przeminie razem z tobą. Ale jeżeli jest to dobro, jak wcześniej mówiliśmy, wynikające z faktu, iż należymy do Boga, iż prowadzeni jesteśmy przez Ducha Świętego, to jest to dobro, które przetrwa całą wieczność. To jest to dobro, które przyniesie naprawdę błogosławieństwo. Nigdy nie ustawajmy w czynieniu właśnie takiego dobra, takiego dobra. Jest piękną rzeczą dzielić się, a jeszcze piękniejszą rzeczą jest dzielić się tym, czego za bardzo nie mamy. To nie zawsze chodzi o dobra materialne. Dzisiaj w tych szalonych czasach takim niezwykłym dobrem jest czas. Czas. Po prostu biegamy jak szaleni. Nie mamy czasu, żeby usiąść, porozmawiać, pomodlić się. A czasami szczególnie ci starsi bracia i siostry w zborach właśnie tego najbardziej potrzebują. Żeby ktoś z nimi chwilę pobył. Żeby ktoś z nimi chwilę porozmawiał. Czas. Dobro, którego dzisiaj tak bardzo brakuje. Tak bardzo. Czy masz czas dla swoich braci, dla swoich sióstr? Pomyśl nad tym. Kościół naprawdę nie potrzebuje działaczy. Tak, Kościół potrzebuje ludzi, którzy ciężko pracują w służbie, to prawda. Ale nie potrzebuje działaczy. Kościół potrzebuje świętych, którzy gotowi byliby pójść i głosić święte słowo wszystkim. Także swoim braciom i siostrom. Kochani, niech nas Bóg błogosławi. Niechaj nas prowadzi w czynieniu dobra. Wszystkim, a przede wszystkim domownikom wiary. Amen.